Chcę Państwu przedstawić kolejną pozycję znoszącą uczucie duszności. W związku z tym, że nie zawsze jesteśmy w stanie przyjąć pozycję siedzącą, chciałabym Państwu przedstawić pozycję, która znosi uczucie duszności w staniu. Panie Michale, chciałabym, żebyśmy pokazali pozycję znoszącą uczucie duszności w staniu. Proszę się oprzeć o drabinki, lekko rozstawić nogi na szerokość bioder, odsunąć, zostajemy pleckami, odsunąć na 5 cm nogi od drabinki, ręce swobodnie, zawiesić się w podporze, pokazuję, na drabince. Stanie ma spowodować, że mamy uczucie lekkości, że nie stoję. Robimy i zaczynamy swobodnie oddychać. Wdech i wydech. I wdech i wydech. Dostosujemy sobie ten oddech do swoich możliwości. Oddychamy tak, jak nam organizm pozwala. Wyciszamy się spokojnie. I wdech, i wydech. Jeżeli uczucie duszności nie ustępuje, mimo przyjętej takiej pozycji, należy skontaktować się z lekarzem.
Adamed dla rodziny.